Ciekawe, gdzie jest JaSiu, bo takiego mam fajnego pomysłu. Pewnie się znów gdzieś skitrał. A nie, zapomniałem, on pewnie gra w Minecrafta. JaSiu, JaSiu, słuchaj. O, znowu gra z Minecrafta. Ty, dawno nie było filmu. To może, poka- może powiedz dla widzów coś o sobie, bo tak jakoś dawno nie było filmu, może widzowie chcą ciebie bardziej poznać, czy coś takiego. Co ty na to, JaSiu?
Tak, tak, to, to, ja, ja, ja chcę, ja chcę następnego filma nagrać. Tylko wyłączę grę. Poczekaj, poczekaj, już wyłączam grę, już wyłączam. E, gdzie to się wyłączało? Dobra. Zaraz, zaraz wyłączę. Już, jestem gotowy, możemy nagrywać.
O, to fajnie, że jesteś już gotowy. To siadaj tam na łóżko. E, ja mam karteczkę, ja mam karteczkę. I e, ja będę tobie zadawał pytania, a ty będziesz mi odpowiadał, tak?
Dobrze, już siadam, już siadam, już siadam. Już siadam, już. Tu siadam, o. No, jestem już gotowy, no. Mój tata, zadawać. Okej, okej, jestem już gotowy. Dawaj, lecisz z tematem, tata.
Pierwsze pytanie. Co lubisz robić w wolnym czasie?
Eee, co ja lubię robić? Eee, grać w piłę. Eee, grać w blum bluma z wujami. Tylko szkoda, że oni oszukują. Nie wiem, czemu oni oszukują. Co jeszcze tak lubię? Hmm. Na pewno lubię yy, z tatusiem spędzać czas. Yy, i na pewno się bawić z dziećmi w, na placu zabaw.
Drugie pytanie. Ile miałeś dziewczyn?
Ym, ym, to miałem tak, y, Olę, Zuzię, y, Gabrysię, Patrycję, y, Paulinę, y, Michalina. I dużo, dużo miałem. Tata, nie męcz mnie, tata, nie męcz mnie. Nie męcz mnie.
Dobrze, to przechodzimy do następnego pytania. Twoja ulubiona drużyna.
I ulubiona, ulubiona. I, i, no wiadomo, United, un, United, bo tam gra ten i Cristiano Ronaldo. Si! No, tam gra Cristiano Ronaldo. No. I, i oni mi, będą mieć mistrzostwo ligi, zobaczyć, tata na bank. Oni na bank wygrają.
No, zobaczymy, czy wygrają, czy nie. E, następne pytanie, będzie one bardzo trudne, ale widzowie pewnie e, są zaskoczeni i zdziwieni może, e, czy ty, Jasiu, wiesz, gdzie jest twoja prawdziwa mamusia?
I, no, podobno jest w lesie u jakiegoś fagasia, ale co, co, co tam jest, gdzie ona jest? Nie wiem. To co wiem, to przekazuję dla widzów. Bo ona chyba mnie nie ko... Ona mnie nie ko... Dawaj, tata, następne pytanie.
Dobrze, to ostatnie pytanie. E, czy wiesz, jak nazywa się i jak wygląda teraz mamusia, która ciebie pokochała?
Um, um, pokochałam. No nie wiem, obecnie to ja nie wiem, na jakim teraz etapie ja jestem. Była, była mamusia Zuzia, była mamusia Jola. Teraz to ja nie wiem, ani jednej, ani drugiej. Nie widuję tutaj w domu. Nie wiem, gdzie są. Ja nie wiem, nie wiem, tata, nie wiem. Nie wiem. Oni chyba mnie nie kochają, bo jestem za nich grzeczny. Co nie, tata, jestem, jestem za nich grzeczny. Jestem za nich grzeczny.
Nie przejmuj się, Jasiu, spokojnie. Może coś powiedz pozytywne, pozytywnego czy coś. Coś, co lubisz od siebie.
Dobrze, dobrze. Dobra, widzowie, widzowie. To było na tyle. Jak chcecie mnie wesprzeć, jak wam się podoba moja tutaj maseczka Team Jasiu and StArY, to chcecie ją na przykład kupić czy dostać, to napiszcie do mnie na tego, na, yy, na YouTube'a, na YouTube'a do mnie napiszcie, to wam, nie wiem, dogadamy się czy coś i ten, i, i ten, jak coś to z tymi dziewczynami, to ja żartowałem, nie miałem tak dużo, chciałem zbaić, chciałem zrobić psikusa na tatusia, ale ciii, nie było. No, i ten, i, i ten, i jeżeli ej, macie jeszcze jakieś do mnie pytania, chcecie sobie, nie wiem, ej, o mnie coś się więcej dowiedzieć, to ten, to yy, napiszcie w komentarzu na dole, najlepiej dajcie łapkę w górę, bo się naprawdę staram. Przepraszam, przepraszam, że, <clears throat> przepraszam, że na wakacjach mało cię nagrywam, ale wiesz, jak, wiecie jak to jest, wakacje, wyjazdy i spędzałem czas, odpoczywałem od tych wszystkich łobuzów, od tych łobuzów z przedszkola. Oni są niegrzeczni, ja, ja tylko jestem jak aniołek, jestem tylko grzeczny, oni nie, tylko ja. I ten, i macie jakieś pytania czy coś, ja z chęcią mogę drugą część nagrać. I ten, i, i zostawcie łapkę, łapkę w górę, zróbcie z, i, z tego, z, i z, zielo, i z brązowego na czerwony, czy z czerwony na szary, subskrypcję, bo chcę wbić, chcę wbić mój cel pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Chcę, dzięki wam chcę, żebyśmy wbili to. Chciałbym. Zróbcie to, to dla mnie, proszę. To do, to do zobaczenia do następnego. Bardzo was kocham. I do widzenia.